Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Grand Game z kodem MMABNB 10% zniżki na grandgame.com. Witam wszystkich, Hubert Mściwujewski, razem ze mną Koziołek.
Siemano.
Ty, i powiem ci tak, kilka telefonów było do ciebie, kilka telefonów do twoich potencjalnych rywali, jakim jest Szachta, telefon do Sequento.
Tak. Moich przyjaciół.
Jak? Do samych twoich przyjaciół, jak wrażenia?
Fajnie, fajnie było. Jakby wydaje mi się, że taki wyważony był ten cage, że nie było też jakiejś turbopatologii. Trochę sobie podogryzaliśmy, trochę spraw wyjaśniliśmy, a też z telefonów też jakoś nie wyzywali. W ogóle widziałeś komentarz pod ogłoszeniem tego cage'a? Tak mi się podobał. Było napisane tak: zróbcie dodatkowy panel, żeby ludzie mogli wyłączyć, jak ten pet koziołek z parciem na szkło, a ten się zacznie odzywać. Piszcie takie komentarze, jestem fanem.
Ale teraz patrz, stanę stary w twojej obronie. Przyjdzie ktoś nowy, kto nie robi nic, już nie będę rzucał nazwiskami, siedzi tylko, stypiarz.
Mhm. Tak.
Stypiarz, czekaj chwilę. Przychodzisz ty, który się stara, uwierzcie mi widzowie, przed programem też się starał, pytał to, tamto, siamto. Stara się coś robić, jakieś show, coś zaczepić. Źle, atencjusz. No to ludzie, zdecydujcie się.
Ale nie, bo musi tak być. Jakby to jest zawsze tak jest, że wiesz, ludzie, którzy są potem lubiani, na początku, na ogół wszyscy, nie?
Nie no, śmieję się, wiem, że tak jest.
Tak samo Natan Marcoń, to samo, też na początku turbo hate. Bomba, na początku hate. Wszyscy hate na początku i to mi się wydaje, że to trwa do albo jak się pokażesz dobrze w walce, wtedy mają takie, a dobra, bo on jednak prowokuje, ale on coś tam sobą prezentuje, nie?
Tak.
Wie, że rzeczywiście może te osoby. Albo jak już się tak przyzwyczają i już mają bekę z tego, co robisz po prostu, nie?
Tak. Jeżeli jakiś wpadnie, jakiś spektakularny knockout czy coś, to od razu się zmienia narracja. Ale nie, dobrze, stary, dobrze, właśnie ktoś jest nowy, kto coś robi. Masz krzywy nos.
Krzywy nos, no.
No.
Nie widzi, bo to widać tylko w określonym świetle, a mam mega krzywy.
Tak, a tutaj światło zaraz stąd idzie.
5 lat mam ten nos taki krzywy i było tak, że kiedyś na treningu dostałem backfista i ten nos mi się położył tu na policzku, nie? I ja, stary, podszedłem do trenerki, pozdrawiam, Monika Kędzierska, taka trenerka była wtedy kickboxingu, w szkole walki Drwala, jakoś tak to się nazywało. I mówię jej: Moniczka, weź mi to nastaw, bo jeszcze chcę posparować.
U Tomasza Drwala.
Tak.
To jest były zawodnik UFC.
Tak, no znaczy on tam, wiesz, on ma takie coś, szkoła walki Drwala. No i ona mówi, dobra, to ci nastawię i mi zrobiła tak. I nastawiła mi, nie? No. Ja sobie chyba nawet wtedy dokończyłem te sparingi z tym nosem.
No.
I stary, patrzę się do lustra, spuchnięty, ale myślę, jest luz.
Jest okej.
To nie jadę na SOR tego nastawiać. I zeszła ta opuchlizna i się patrzę.
<laughs> No trochę jest. I teraz ty, oby po walce z Sequento nie był gdzieś na uchu.
Nie, to luz, bo jakby wtedy, tak naprawdę jak on by się złamał jeszcze raz, to już bym go sobie naprawił wtedy na sorze. Aha. Bo to można zrobić tak, że połamać znowu albo na prostowanie przegrody się umówić i wtedy oni też to robią.
Połamać znowu. Nie obawiasz się prostowania przegrody po walce z Sequento?
Nie, no ja myślę, że Sequento nie jest przeciwnikiem dla mnie. Ja znaczy jego szansa jest to, że się bijemy w MMA. Jakby specjalnie to mówię w tych wywiadach, jakby jakimś cudem, bo ja nie wiem, no bo ja sparuję naprawdę z mocnymi zawodnikami i wiesz, oni Rzeczywiście, jak mnie obalą, no to robią co chcą praktycznie, no tylko że to są zawodowcy. No a Sequento nie jest zawodowcem, ja myślę, że on nie jest w stanie mnie obalić na tyle, na ile ja te zapasy i ten parter umiem. A w stójce nie ma szans żadnych.
No ja jestem ciekawy, jak ty się bijesz ogólnie, serio. Jestem ciekawy, jak ty kopiesz.
Mogę ci loa jak chcesz.
No dawaj, no.
Tak? Na to.
Tylko mam tu telefon. Mocno, mocno, czuć. A, mocny ziomuś. I teraz pytanie, czy tymi low kickami będziesz atakował Sequento?
Nie mogę ci mówić taktyki, nie? Ale będzie fajnie, nie?
<laughs> Ale jak się cieszy teraz, zobaczcie. Telefon do szachty.
Bo ja wiem, że cię da to tak, bo siadło, nie?
No trochę boli.
Bo siadło.
A, weszło. Telefon do szachty.
No.
Ten pojedynek musi się odbyć.
Tak, ja z szachtą bardzo chcę, no tylko że z szachtą trzeba się bić w K1, bo jakby z nim w MMA nie ma sensu, bo ani ja nie jestem wirtuozem MMA, ani on.
Dlaczego? No ale to właśnie może być śmieszne.
Tak, tylko że to by było na zasadzie takiej, że kto kogo pierwszy skontroluje i to nie ma ani przejścia jakiegoś ciekawego, ani niczego takiego. A w K1 ja myślę, że, bo ja wiem, jak ja się biję, w sensie jak ja mam, wiesz, jak się biję z takimi zawodnikami jak Szachta, ja lubię wchodzić w wymiany. Wiem, że to nie jest najmądrzejsze, ale ja lubię te wymiany i myślę, że z nim naprawdę może być mocna taka walka, wiesz, że widowiskowa. Jeszcze jakbyśmy to bez rękawic zrobili, tylko nie wiem, jak federacja się na to zapatruje. No bez rękawic też jest to, że jest większa szansa, żeby się wcześniej skończyła.
No nie, no stary, nikt wam nie zrobi walki tam bez rękawic, co ty?
Dlaczego?
Bez sensu, przecież stary, jesteście content makerami, lepiej żebyście bili się częściej, ktoś z was sobie połamie łapę, jeden i drugi, wypadacie, nie wiem, pół roku, 8 miesięcy i po co to?
Ale nie zrobili. No to jest najgorsze w tym, bo ja bym mógł zrobić tak, że ja bym miał rękawice, Bartek może nie mieć. No bo serio, mi w walce na gołe, bo ja nie widzę różnicy, jak przecież dzisiaj sprawdzałem te piąstkówki, w których my się bijemy, to nie ma różnicy, czy to będziesz miał na ręce, czy nie.
No one są malutkie ogólnie.
No trochę się rozłoży, ale przy takim uderzeniu jak ma Szachta, czy jak ja mam, to myślę, że to totalnie nie ma różnicy, jedynie to, że rozcięć nie ma, co jest lepsze, nie?
Mhm. Ale programy byłyby też fajne z Bartkiem. Jakie ty masz w ogóle zdanie o Bartku, powiedz mi?
Bartek jest mocny, no, jest niezbyt inteligentny, wiadomo.
Dlaczego tak uważasz?
Dlaczego uważam, że jest niezbyt inteligentny? Ale ja mu to zawsze mówiłem, że jest głupi.
Po jakiej akcji na przykład jednej? No nie wiem. Masz jakiś taki jeden moment, po którym zmieniłeś zdanie o Bartku? Dobrze dziś odpowiedział z tym, z Unią Europejską.
Ej, w sumie prawda, dobra, jednak jest inteligentny. No, jednak jest.
A czy inteligencja i mądrość to są dwie różne rzeczy? Uważasz, że Szachta jest mądry czy inteligentny?
A co uważasz? Uważasz, że... A wiesz co, bo to zależy już od definicji, bo ja bym na przykład powiedział, że inteligencja to jest zdolność rozwiązywania problemów.
O.
I w ogóle kiedyś się pokłóciłem mega z panią psycholog o to. I ją...
Poszedłeś na sesję i jeszcze pocisnąć pani psycholog, tak?
Byłem stary, było tak, że poszedłem, ja miałem problem w ogóle z psychologami i nie potrafiłem się dogadać z nimi i ona mi mówi, że...
Nie wiem, czemu mi to nie dziwi.
Ona mi, stary, mówi, że ja nie jestem inteligentny. Ja mówię, że jestem. Ona mówi, nie jesteś. Ja mówię, jestem. Ona mówi, nie jesteś. Ja mówię, to co to jest inteligencja?
Ona tak ci mówiła?
Ona, o ta, i ona mi mówi, że ja nie wiem, co to jest inteligencja. O tak mi powiedziała, że ja nie wiem, co to jest. Ja mówię, że to jest zdolność rozwiązywania problemów. Ona mówi, nie. Ja mówię, tak. Ona, nie. Ona tak. I komputer był, nie? Ja mówię, że już mnie pani trochę, pani wpisze w Wikipedii i sprawdzimy.
No.
I nie wiem, jak to jest możliwe, że pani psycholog tak miała, ale ona się w***a. Powiedziała mi, że jestem bezczelny i że mam stąd wyjść. I powiedziałem, że jesteś psycholog, k***a. I mi mówisz tak, że nie dogadałeś się ze mną i mówisz, że mam wychodzić i poszedłem.
Aha.
<laughs> No nie, no ale no i myślę, że Bartek umie rozwiązywać problemy, także myślę, że jest w jakimś stopniu inteligencji.
To nieźle, ty.
Tylko są też różne rodzaje inteligencji. Masz inteligencję emocjonalną, masz jakąś, nie wiem, taką, no taką typową jakby, wiesz, na przykład umiesz zadanie z matematyki rozwiązać.
Mhm.
Ale jakby nie każda jest wymagana do tego, żeby w społeczeństwie sobie radzić.
Pozdro Bartek, wiem, że oglądasz. Zawsze.
Bartek, jesteś spoko, on ogląda wywiady, nie?
Zawsze ogląda. Jak jest na miniaturce, to wiem, że ogląda.
Aha, i będzie na miniaturce.
Tak. No, a jak?
To czekaj, trzeba coś powiedzieć, czekaj.
Powiedz mu coś. No ty powinieneś od razu sypać przecież z rękawa.
Nie, wiem. Freestyle tak nie działa.
Tak?
No.
No to zaraz o tym pogadamy, no.
Czekaj, nie, bo kurwa, ja ci chcę wymyślić dobry clickbait na miniaturkę, a ty mi mówisz, rzuć coś z rękawa, rzuć z rękawa, to nie będzie dobre.
No dobrze. No dobrze.
Dobra. Bartek intelektualnie jest tak gdzieś między człowiekiem a szympansem.
Mocno.
A to masz tylko na miniaturkę, nie? Bartek, nie uważam tak, myślę, że szympansy są dużo mądrzejsze. <laughs>
Ale ja bym naprawdę, wasz pojedynek musi dojść do skutku i strzelam, że naprawdę, że organizacja pewnie do niego doprowadzi, no nie? W przyszłym roku.
Nie, no myślę, że tak, bo Bartek się realnie a ja realnie umiem go
Takie gotowe złoto.
Gotowe złoto jest, no. Tylko że to ja cierpię na tym złocie.
Dlaczego?
No, Bartka jak się to on jest naprawdę wkurwiony.
No i co?
Nie jest śmiesznie, nie?
<laughs> No i ty cierpisz.
Ja cierpię, bo ja na przykład... Bo ty myślisz, że ja to robię z przyjemnością, że ja ich denerwuję. Nie, Hubert.
Tak?
Ja to robię dla pieniędzy, tylko i wyłącznie.
<laughs> Słuchajcie, no każdy ma swoją cenę, no nie?
O kurwa, teraz to mi dałeś.
Nie wiem, ile tam masz na kontrakcie.
No oj, kurwa, zaufaj, że jak to jest moja cena, to jestem...
No ale widzisz, no to jak wy nie bierzecie sobie, kurczę, starych menadżerów, to też jest duży błąd.
Nie no, ja mam menadżera.
Kogo? Swoje alter ego.
Nie, serio mam.
Masz?
No jakby...
Przecież gadaliśmy wcześniej o tym.
Nie gadaliśmy o menadżerze.
No jak? No przecież tam na górze rozmawialiśmy.
Nie, pytałeś się, czy ja negocjowałem kontrakt.
No tak. No.
I wtedy jeszcze nie miałem, a teraz już mam.
A już masz.
No.
Czyli zmądrzałeś dopiero po podpisaniu kontraktu.
Nie wiedziałem, że to tak działa, wiesz, a to dużo, dużo daje, nie?
No działa, działa. Trzeba było pisać, dzwonić, słuchaj. Ja jestem... Ja zawsze pomogę.
Stary, jak ja bym do ciebie napisał, jak mnie tu nie było jeszcze, to byś mi nie odpisał pewnie.
Co ty gadasz, mordo?
Byś napisał, kim jesteś?
Nie, ja odpisuję wszystkim, serio.
Tak? A ja też często odpisuję, ale najczęściej Ale stary, najczęściej odpisuję, jak mi ktoś pisze coś niemiłego.
Chyba że ktoś jakieś tam głupoty pisze, no nie? To... Tak?
Serio, no, lubię to. I na przykład głosówki im wysyłam. Albo dzwonię do nich na kamerce, nie? To jest stary.
Kiedyś w ogóle było coś, że na wykopie mnie zwyzywali, nie? Ja tam szedłem z kimś w dyskusję, a to jakiś czas temu założyłem specjalnie na to, żeby z nimi pogadać.
Masz konto na wykopie?
A oni, wiesz, wykopki mają tak, że jak mają jakąś narrację, to nieważne, co ty powiesz, oni się jej będą trzymali. I jakiś czas później stary pisze do mnie typ na Instagramie, że on mnie wyzywał na wykopie, ale posłuchał moich nut i że zmienił o mnie totalnie zdanie.
O, to szacun ogólnie.
I zadzwonił i zapytał, czy może zadzwonić, i zadzwonił i mnie stary przeprosił na kamerce.
Co ty gadasz?
No, byłem w szoku.
Szacun. To jest naprawdę szacun.
Ale naprawdę szacun, szacun mega, naprawdę, że wiesz, że on przemyślał to i mega, to ja też, ja byłem w szoku i byłem mega taki zadowolony.
No.
Wydaje mi się, że był porobiony, bo to było około 4 rano. <laughs> Ale
A ty co robiłeś o 4 rano?
obudził mnie chyba, a nie, kurwa, albo nie wiem, albo nie spałem.
A, przecież pisał, czy może zadzwonić.
Albo nie, no tak, ale ja nie mam powiadomień akurat. Właśnie zastanawiam się, dlaczego ja to
Wstałeś po prostu na ciężki trening, tak? Do walki.
nie trenowałem wtedy.
Wstałeś na ciężki trening do walki.
Ale nie, bo ja nie walę tematu, <laughs> ani nie będę.
Śmieję się, no śmieję się. A może był weekend, może sobie siedział gdzieś, nie wiem.
Nie pamiętam, szczerze powiem. Szczerze ci powiem, że nie pamiętam, no.
No to dobrze. Od 7 lat nie pijesz, więc...
Nie piję, no jakoś tak, ale mi alkohol mega nie służy. Ja jestem, jak się napiję. Włącza mi się takie alter ego i to jest jedna z najbardziej p***nych osób, jakie możesz poznać i wiedzą to tylko osoby, które jakby widziały mnie, jak jestem na nie? I nigdy tego nie zobaczycie, bo
<laughs> Nigdy nie mów nigdy. Koziołek, to dziękuję. Czekamy teraz na konferencję. Tam też pewnie coś się zadzieje.
To jest nuda, ten Zbóg mógłby kurwa coś poddymić bardziej, bo z Zbuku siedzi taki PR-owo, nie? Słuchaj, ja się nie będę zniżał do tego poziomu, nie będę się z wami wyzywał. Ja tutaj przyszedłem po to, żeby dać sportowy pojedynek, to są dla mnie treningi. Tacy ludzie są tak nudni. Znaczy, no ja rozumiem, jakby jemu się nie opłaca wchodzić w to.
W tym jest też metoda jego, no nie? Wiesz, on to sobie rozgrywa tak.
Z jednej strony tak, tylko pytanie, czy go wezmą na następną walkę, nie?
Nie, ja układam kartę. Elo.
A jakbyś układał, to byś go wziął?
Wziąłbym.